Wracamy do gry. Spadliśmy na 1050 kilka elo. Jesteśmy w totalnej dupie, ale nie poddaję się. Gram dalej. Gram dalej. Przynajmniej mam nadzieję, że teraz pójdzie po mojej myśli i coś ugram, coś ugram. Mam nadzieję. Ochrona obrażenia. Ten Benish i tak na nic się nie przyda. Błagam, tylko nie atakuj nią. Kto atakuje Katriną? No przecież kto? Tak, tak, tak. Dobrze, dobrze. Dobrze, jak najbardziej. Jak najbardziej. Nadajesz się. <laughs> Okej. Okej, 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 okej. Teraz. Okej. Nie, nie wiem, nie wiem, nie wiem, nie wiem. Tak, dobra, zobaczymy, co się stanie. Miejmy nadzieję, że to wygram. Trzeba się napić, trzeba się napić. Kończy mi się picie. No, następną. Następną butelkę picia. Jedziemy. No, jedziesz, jedziesz! No co jest? Ochrona mocy obrażenia. Cholera, zapomniałem, że ten pieprzony Buckler ma taki ability. Zawsze wydaje mi się, że Buckler to nie. Gordon? Dobrze mówię? Tak, chyba tak. Zawsze mi się mylą te dwie karty. Cholera wie czemu. No ale cóż. No zagrał tym Gordonem, zadał mi 5 damage. Ale jeżeli on teraz zagra Ashem, ja zagram Jeanem. Jeżeli on zagra Gloshem, ja zagram Rodneyem. Rodney i wygram. Mam nadzieję. O, jedziesz, jedziesz. Dawaj, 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 dawaj. No ile mam czekać? Co ty jesz śniadanie, czy jaki... Jean, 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 Jean. Jean, Jean. Overpeel, overpeel! Wiesz, co to znaczy? Miałeś overpeelować tego Josh. Asha. Josha. Boże. Za mało gram w tę grę, już nas zapominam w ogóle. Czyżbym dostał w dupę? Owszem, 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 dostałem w dupę. Tak mi się wydaje.
Aczkolwiek... Nie, na pewno. Nie chcę mi się tego teraz liczyć, bo szybciej się dowiem niż to obliczę, ale... O nie! Dlaczego? O masakra. Tak, wiem, że Battle Lost. Ile mam elo? Zamknij. 1044. Super! Świetnie gra. Zarąbiście. Lepiej być nie mogło. I jeszcze teraz trafiłem na mega koksa z mega wykoksowanym Gibsonem i Grudiem, który mają 8 powera. Jeszcze wsparcie Gibson ma. Super. Lepiej być nie mogło. Dobra, trzeba wstawić mu czoła. Trzeba stawić mu czoła i wrócić do gry. Do gry po rekord. Po magiczny rekord. 1100. Bo więcej to chyba nie ugram. Dlaczego ten zawodnik także je teraz obiad, a nie zajmuje się grą? Bo chyba nie chcecie mi powiedzieć, że on myśli. Z takim handem? Przecież nie trzeba myśleć. Cierpliwości gra. Cierpliwości. On na pewno kiedyś zagra. Na pewno kiedyś zagra. Na pewno. Na pewno. Na pewno. O to chodziło. Walka wygasła. Wracamy do gry. Gra wraca do gry. Zróbmy to. Tak jest. 1065. Jest coraz lepiej. Nie, nie jest coraz lepiej, ale damy radę. Damy radę. Dobra. Dobra. Zapuśćmy blefa bubą. Niech zużyję tego Glorga, wtedy będę mógł pierdyknąć trumpą, która miażdży wszystkie te karty, które są na polu walki. W sensie głównie Edwina, bo on się, ale... To znaczy, no, nie się, ale w porównaniu do trumpy jest... Zwłaszcza trumpy w mono. Jest kiepski. Tak. Jest Glork. Jest i Glork. Proszę, overpeel, overpeel.
Jak? Jak? Jak on to zrobił? Jak on to zrobił? Fuck this thing. Jak tyś to zrobił? What the fuck, dude? You gotta be fucking kidding me. Yes! Yes! Chociaż to mi się udało. Okej. Radek daje radę. <laughs> Okej. Zróbmy to. Czy blefować trumpą, czy nie? Ile pillzów potrzebuję, żeby pokonać tego Edwina? Dobra, zróbmy to, tak, tak, tak. Proszę, powiedzcie mi, jak oni to do kur... nędzy robią. Jakim cudem? Jak? Pytam się. Przecież tego się nie da tak zrobić. Jak on to przewidział? 44 level? Błagam was. To jest jakaś... To jest ustawione. To jest wszystko ustawione. W ogóle mi się przeglądarka włączyła. Sorry. Sorry, ale to, co się tutaj dzieje... Nie. Po prostu nie. 1054 elo. Wracamy do punktu wejścia. Czyli dalej jesteśmy w głębokiej dupie. Ale jesteśmy w tej dupie razem z Handem z Lady. Czyli jest źle. Ale możemy dać radę. Mogę dać radę. Ale nie. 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 Tak się nie gra. Tak się nie gra. Dobra, dobra, dobra. Okej. Dobra. Powtarzam się. Ale to jest stres, to jest stres. Musicie to zrozumieć. Musicie to zrozumieć, bo to jest stres jak cholera. Kiedy mój przeciwnik gra tak, jak to coś gra.
Tak, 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 tak. Trumpa, trumpa, trumpa. Trumpa, dasz radę, trumpa. Wierzę w ciebie. Trumpa! Tak jest! Tak jest! Tak jest! O to chodziło. O to mi chodziło. Jazda! Jeszcze możemy to wygrać. Jeszcze mogę to wygrać. O! Trumpa ratuje mi dupę. Jak widać, zagrał Lady, lecz nic mu to nie da, albowiem nawet jeżeli zagra Frankiem Hayem, nie da rady przebić mojego Radka, używając furii. Lecz jeżeli nie użyje furii, przegra. Tak, tak, tak. Tak. Dobrze. Było blisko, ale jest dobrze. Wygraliśmy. Wygrałem. Wygraliśmy. Jedziemy dalej. 1070 ELO. Szanse są skromne. A może to może się udać. Jean. Zobaczmy. Kości zostały rzucone. Jean pokonuje Haroa LD. Haroa LD, proszę państwa. To nie byle co. To Haro LD. Wyczuwam szansę. Wyczuwam szansę na wygranie. Zobaczmy. Jeżeli zagra Jesse, to będzie dziwne. Hawkins. Hawkins, Hawkins, Hawkins. Hawkins, Hawkins, Hawkins. Hawkins. Dwa pile? Dwa pile? Dwa? Dwa? Czyżby dwa? Okej. Okej. Okej, jeżeli tak chcesz się bawić, okej. Okej. Możemy się zabawić. O, dobra. Chwila, bo teraz muszę coś przemyśleć. Jeżeli... Jesse, Randy, Randy, Randy. Wygraniu Radkiem 3 do 16 i teraz będzie musiał użyć...
5. Graliśmy. Proszę Państwa, wygraliśmy. Ale muszę się upewnić, czy na pewno, bo nie wiem, czy na pewno. Tak tylko mi się wydaje. Tak. Cofam te słowa, byłem w bardzo dużym błędzie. Właśnie dostaliśmy w dupę. Właściwie ja dostałem w dupę i tylko ja. Tak. I na tym zakończę tą część filmiku.